Józef Czechowicz. Przemiany. Żyjesz i jesteś meteorem. Lata całe tętni ciepła krew. Rytmy wystukuje maleńki w piersiach motorek. Z mózgu biegnie do ręki drucik, nie nerw. Jak na mechanizm przystało, myśli masz ryte w metalu. Krążą po dziwnych kółkach. Nigdy nie wyjdą z tych kółek. Jesteś system mechanicznie doskonały. I nagle coś się zepsuło. Oto płaczesz. Po kątach trudno znaleźć przeszły tydzień. Linie proste falują, zamiast kwadratów romby. W każdym głosie słychać, w całym bezwstydzie, ostatecznego dnia trąby. Otworzyły się oczy niebieskie. Widzą razem witrynę sklepową i sąd. Przenika się nawzajem tłum, archanioły i ludzie. Chmurne morze faluje przez ląd. Ulicami skroś tramwaje. W poprzek suną mgliste rydwany. Pod mostami różowe błyskawice. Choć grudzień. Otworzyły się oczy niebieskie. Widzisz siebie. Marynarza w Azji, a zarazem trzyletniego, pięcioletniego chłopca na warszawskim podwórku. I siebie przed maturą w gimnazjum. Namnożyło się tych postaci. Stoją ogromnym tłumem. A wszystko to ty. Nie możesz tego objąć szlifowanym w żelazie rozumem.
Myśli proste falują. Światy zaćmiewa wichura. Wiatr dmie, gasną latarnie, trąba w ciemności ponura. I wołasz: Władyko, przygarnij. Otóż i jesteś umarły. W mechanizmie poruszają się kółka, ale nie te. Przez zepsucie się małej sprężynki spadłeś, piękny meteorze, na zupełnie inną planetę.